Bardzo nam miło, że z nami współpracujesz, bo należysz do grupy naszych ulubionych klientów. Dobrze przemyśleć strategię tego, jak nas widzą, tak nas piszą. Dzień dobry Państwu. Nasze dzisiejsze rozważania będą nosiły tytuł Jak Cię widzą, tak Cię piszą. Proszę Państwa, nasz wizerunek to jest coś, co we współczesnym świecie da się wycenić. Mówi się wizerunek firmy, PR, marka osobista i tak dalej, i tak dalej. To są rzeczy, które dadzą się przeliczyć na konkretne pieniądze. Dlaczego? Dlatego, że na przykład dzisiaj nie pójdziemy ostrzyc włosów do salonu, do którego jeżeli zajrzymy, zobaczymy brudne grzebienie czy szczotki. Nie pójdziemy do salonu kosmetycznego, gdzie nie ma jednorazowych, powiedzmy, przyrządów, prawda? Czy też pani kosmetyczka nie założy sobie rękawiczek, operując przy naszym ciele. Nie pójdziemy do sklepu, w którym po otwarciu drzwi odpycha nas zapach. Nie wejdziemy do restauracji, która będzie przypominała, proszę darować porównanie, ale obskurną spelunę z lat 80., ponieważ chcemy pewnego standardu. Ale żeby ten standard był, to ten standard musimy zacząć od siebie. Czyli jak cię widzą, tak cię piszą. A zatem sprawa pierwsza. Na spotkania, powiedzmy, biznesowe przychodzimy po pierwsze czyści, pachnący, punktualni, rzeczowo przygotowani.
bo szanujemy czas swój i swojego rozmówcy. Prowadząc rozmowę, używamy poprawnego języka, bez wtrętów typu twoja w tamtę i z powrotem co drugie słowo. Mówimy dokładnie, składnie, rzeczowo, krótko. Przychodząc na spotkanie biznesowe, mamy czyste paznokcie i czyste buty. Wbrew pozorom, proszę Państwa, wydaje się drobiazg, ale bardzo mocno zwracający uwagę. Na przykład specjaliści, PR-owcy, dobierając stroje do wystąpień publicznych, bardzo często, jeżeli mówca ma przyciągnąć uwagę bądź zwrócić w ogóle uwagę na swoje wystąpienie, to ma na sobie szary garnitur, błękitną koszulę i czerwony krawat. Jest to wykorzystanie pewnych psychologicznych prawidłowości w odniesieniu do wystąpień publicznych. Dlaczego? Na przykład szary kolor to sugerowanie tego, że ja nie jestem lepszy od moich słuchaczy. Nie wybijam się z tłumu. Nie. Moja niebieska koszula to tyle, co spokój, rzeczowość. Więc słuchając mnie czy podążając za mną, będziecie mieli poczucie bezpieczeństwa, spokoju. A czerwony krawat to ten element, który zwraca uwagę na naszą szyję. A w związku z tym gardło, czyli cały aparat mowy. Skupiamy się na mówcy, na jego słowach. Bardzo ważna w wystąpieniach publicznych jest gestykulacja, czyli nie stoimy jak mumia egipska, albo nie siedzimy tak. Nie gestykulujemy nadmiernie jak południowcy, ale też nie siedzimy tak, jakbyśmy połknęli kij.
Rozmawiając z kimś, patrzymy na mówiącego, staramy się uważnie słuchać i co jakiś czas dopytywać, prawda? Mówi się o aktywnym słuchaniu, czyli o bardzo uważnym słuchaniu i na przykład zadawaniu pytań typu: jeżeli dobrze ciebie, pana, panią zrozumiałem, to powiedział pan, pani, to, to, to i to. Zgadza się? Czy może coś przekręciłem, coś źle zrozumiałem? Świadczy to o tym, że po pierwsze nasz rozmówca jest dla nas ważny, ważne są jego słowa, jesteśmy uważni i rzeczywiście zainteresowani tym, co do nas mówi. Druga sprawa. Umawiając się z kimś, naprawdę bądźmy punktualni. Mówi się, że punktualność jest grzecznością królów, a obowiązkiem śmiertelnych. Bo ceńmy swój czas i ceńmy czas swojego rozmówcy. Kolejna sprawa to, jak cię widzą, tak cię piszą. Więc jeżeli nie umawiamy się, nie wiem, w pracowni malarskiej bądź u artystycznego fotografa, no to zwykle powinniśmy być odpowiednio ubrani, tak? Raczej nie pójdziemy na pogrzeb w bikini, bo to niestosowne. Nie wejdziemy do kościoła, prawda, w kostiumie kąpielowym, bo to może obrażać czyjeś uczucia religijne. A więc strój powinien być zawsze dostosowany do sytuacji. Mało tego, nasza fryzura, nasz makijaż, prawda, również jest inny, dopuszczalny, kiedy wychodzimy z przyjaciółmi do dyskoteki, a zupełnie inny, kiedy mamy poprowadzić, nie wiem, dyskusję panelową. Kolejna rzecz to jak cię widzą, tak cię piszą, czyli jeżeli prowadzimy jakąś usługową firmę, to dbajmy o naszych klientów. Bądźmy uprzejmi, kulturalni. Bądźmy wdzięczni za reklamację.
Dlaczego? Bo jeżeli umiemy poradzić sobie w takiej trudnej sytuacji, jeżeli powiemy naszemu klientowi, rzeczywiście ma pan rację, postaramy się to zrobić w takim a takim terminie, wywiązujmy się z tego. To też da się przeliczyć na zysk. Otóż, proszę Państwa, jeden zadowolony klient informuje o nas, o naszych usługach czterech kolejnych. Ale jeden niezadowolony klient mówi o tym 10 następnym. Więc prosta matematyka. Jeżeli kolejna sprawa, jeżeli mamy takich trudnych, uciążliwych klientów, nie odkładajmy słuchawki. Jeśli klient jest wybitnie nastawiony na konfrontację, a nie na dogadanie się, to możemy zawsze powiedzieć: bardzo przepraszam, ale wie pan co, jestem tak zdenerwowany, że nie jestem w stanie z panem, z panią spokojnie w tej chwili rozmawiać. Umówmy się na telefon na przykład, prawda, za godzinę. Oboje się uspokoimy i będzie nam łatwiej wypracować kompromis. Druga rzecz. Jeżeli coś komuś obiecujemy, bądźmy słowni. Niesłowność zemści się na nas bardzo szybko, bo ktoś na przykład mówi, że dostarczę pizzę w ciągu pół godziny, prawda, a mija półtorej i tej pizzy nie ma, to w najlepszym wypadku, że klient nasz przyjmie tę zimną pizzę, ale drugi raz już do nas nie zadzwoni. Starajmy się zawsze, proszę Państwa, w pewien sposób wynagrodzić na przykład jakieś czy opóźnienie, czy niedotrzymanie terminu, na przykład jakimś drobnym bonusem, jakimś rabatem, jakimś bardzo drobnym upominkiem, a przede wszystkim zawsze słowem przepraszam. Nikomu korona z tego tytułu nie spadnie z głowy, a będziemy postrzegani jako ludzie na poziomie. I dbajmy o naszych klientów, na przykład pamiętając o takich drobnych sprawach jak złożenie życzeń świątecznych, noworocznych, To nic nie kosztuje. Nie, ale na przykład znam taką firmę, która na walentynki wysyła swoim klientom życzenia tego typu. Bardzo nam miło, że z nami współpracujesz, bo należysz do grupy naszych ulubionych klientów. I ktoś taki, proszę Państwa, będzie czuł się naprawdę zwykle wyróżniony w pewien sposób, a na pewno gdzieś tam podświadomie nawet zobowiązany do pewnej lojalności wobec nas. A zatem warto, zdecydowanie warto dobrze przemyśleć strategię tego, jak nas widzą, tak nas piszą.